Siema. Cicho. O kurde!
Co?
Dawaj.
Ale jak ktoś mówi, jak ktoś ma to ma wodę.
Ale śmierdzi!
Oj, takimi schodami potem z dziećmi.
Ty.
On pijany, a my później też.
Co też?
Koteł, koteł.
Ej, która jest?
Jakie też? Ja nie pamiętam już tego.
21:55. 1.
Ja nie wiem, czy to
Dobra, idziemy do nich.
Okej.
Dawaj. O, ja siadam tam, widzowie. Jakby co to. Nagrywają. Biegnij! Dawaj dalej. Biegnij!
Kacper, Tadzik jeździ na twojej hulajnodze.
Są tu!
Co?
Wtedy.
Uciekaj!
Ale
Jak krzyknęły! Nagrywają! Uciekaj! Biegnij!
Ale jak my teraz zamienić tak, to najpierw nie?
To będzie pewnie. Zależy, no.
Chowaj się, chowaj się, chowaj się. Czekaj, czekaj, czekaj.
No.
Będę nagrywał. Nie ma ich.
Czasem to masz nerwy na
Widzowie, one są szalone. One są takie szalone, że nie wiecie.
To jest
Nie chcieliście by mieć takie siostry jak ja i koleżanki siostry.
A nie jest.
Uwaga.
Zgasił babci światło?
Zgasił babci światło i... Tam nie chodźcie, bawcie się w kuchni i tu w pokoju.
Już nagrywam. Ej, one zaczynają nagrywać, szalone. Nie wiem, tam.
Leci do...
Lecą! Uciekaj!
Tata do 21.
Dawaj szybko tu! Szybko raz! Chowamy się, żeby nas nie zobaczył.
Ale nie,
Ja muszę wystawać, żeby nagrywać.
no to
Tu. Najwyżej jeden raz.
A my nie byliśmy na 12 w domu?
Hulajnogą mnie postraszę. Będę udawał, że ich rozjeżdżam.
Tak, chyba wcześniej byliśmy w domu.
Hulajnogą, okej?
Nie wiem.
Trzeba. Żeby nie nagrywały.
Nie było późno, no dzieci nie spały.
Ty jedź hulajnogą, ja będę nagrywał.
Dobra. Bo jak ty będziesz nagrywał?
Umiem bez jednej ręki.
No jedź! Jedziesz!
Ucieknie, ucieknie. O, to jest kot.
I nie nagrywać, gówniarze! Nagrywają! Dawaj, jedziesz! Jedziesz na nie!
Nie.
Nagrywają nas!
Uważaj, na kota tam uważaj.
Uważaj.
Kacper.
O, włączyłeś syrenę?
Już jedzie po nie!
Za późno.
Kacper, skąd masz ten dźwięk? Skąd masz ten dźwięk?
Nie mam go.
Słuchaj.
Dawaj, wjeżdżasz!
Włączyłeś syrenę.
Jedziesz!
Nie włączył.
Jedziesz! Biegnij!
Kot tam jest. Uważajcie na kota.
Jedziesz!
Na oczy.
Dobra, chowają się! I spadamy.